Dzień dobry, dzień dobry. Witamy na kanale. Nie, nie Info Polska, tylko Jura i Ola z Ukrainy. Już dawno nic nie nagrywaliśmy. Dużo spraw mamy. Jak zawsze.
Aha, teraz powiedz lepiej, dlaczego
Co dlaczego?
na kanał po rosyjsku nagrywamy, <laughs> a po polsku nie nagrywamy.
Ola, ja w tym pracuję jeszcze.
W tym kierunku
Tak.
jedziemy do sklepu.
Na zakupy. Co mamy w tej chwili? Jak już 150 lat temu mówiliśmy, że Ola jest w ciąży, nic się nie zmieniło.
Tak. Na razie, jak to w planach jest wynajmowanie dwupokojowego mieszkania. Już cały miesiąc nad tym <laughs> pracujemy, oglądamy różne mieszkania. Mamy niektóre, jak to, może nie problemy, ale takie nieporozumienia z właścicielami mieszkania, bo niektórzy boją się wynajmować mieszkanie dla Ukraińców.
Trzeba mówić tak. Wszystko jest dobrze do tego momentu, kiedy mówimy, że chcemy mieszkać w trójkę, ja, Ola i dziecko w przyszłości. Tu już zaczynają się problemy.
Tak, zaczynają się,
Ludzie nie chcą wynajmować ludziom z dzieckiem.
albo zaczyna się zaczynają się rozmowy na temat tego, że umowa będzie typu najmu okazjonalnego, a jak wiadomo, u nas nie ma tu.
Nie ma co wpisywać pod ten adres, na który w razie czego wysyłają nasze rzeczy.
Tak. No i dlatego
Nie no, tak pomyśleć, że ja nic nie mam przeciw, to jest wybór tych ludzi, którzy wynajmują, oni Tworzą te reguły, którzy chcą,
No tak, i to ich mieszkanie i...
to ich prawo. Ale wpisywać adres w razie czego, gdzie można wysłać rzeczy, tak, albo gdzie będą mieszkać ludzie w razie tam, jeżeli oni nie płacą, albo jeszcze coś. No tak logicznie pomyśleć, jeżeli ja mam taki adres, to ja bym tam mieszkał pod tym adresem i nie wynajmowałbym mieszkania.
Tak.
A jeżeli ja poszukuję mieszkania, tak, to znaczy, że ja nie mam gdzie mieszkać, ja potrzebuję mieszkania do wynajęcia. I oczywiście, że można 150 razy powiedzieć, że ja jestem osobą pracującą, Ola też. Ola jest na L4, ale ma stały dochód, firma płaci, albo NFZ płaci, tak?
Tak.
Bez sensu, bo osoba
Częściowo firma, częściowo.
widzi ciebie pierwszy raz i o jakim zaufaniu może być rozmowa. Ale też jeżeli wynajmują ci mieszkania, to też osoba przychodzi z ulicy, tak, i wynajmują mieszkania.
Tak. Teraz ten właściciel, którego mieszkamy, jeszcze to on chce tylko Ukraińców, jakichś znajomych naszych albo jeszcze kogoś, żeby byli taki jak my, spokojnie sobie mieszkali, co miesiąc płacili normalnie, no i był porządek, tak, a te ludzie, którzy jeszcze nie znają nas, <laughs> to od razu czują, że jesteśmy Ukraińcami i
Żeby mieszkali, płacili i był porządek. O, nie jesteście z Polski, chcecie dziecko,
tak jest.
nie wiadomo w jakich warunkach tam pracujecie, tam co, jak i o. Jeden w ogóle nam powiedział takie bzdury, ja przepraszam, że przyszli świeże ogłoszenia. Ola od razu zadzwoniła do pana, od razu omówiła się o spotkaniu. Wszystko pasuje, tak, wszystko pasuje, jesteśmy, no skłamała, <laughs> powiedziała, że jesteśmy małżeństwem i
Ale niedługo już będziemy, no to...
no, chcemy z dzieckiem mieszkać, czy jest z tym jakiś problem, bo już zauważyliśmy, że lepiej od razu o tym mówić, żeby po prostu tak nie jeździć. Tak, wszystko dobrze, wszystko pasuje, nie ma żadnego problemu, o wszystkim można się dogadać, wszystko super. No i dobrze, i my jedziemy, Jest to mieszkanie w pobliżu mojej pracy oraz dobre taki, jak to, dyspozycja tego, dobra dyspozycja tego mieszkania. Pojechaliśmy, zdjęcia nam bardzo spodobali się, pojechaliśmy, super, super dwupokojowe mieszkanie, osobna kuchnia jest, no pięknie, wszystko pięknie, cena jest dobra. Przejechaliśmy, zaczął nam pokazywać wszystko, pokazał nam całe mieszkania, wszystko się podoba, tak, wszystko się podoba. No zobaczcie, zobaczcie jeszcze, czy wszystko wam się podoba na pewno. No wszystko popatrzyliśmy, no tak nieźle wygląda, nie? Od razu zachciało się nam zamieszkać tam od razu. Tam porozmawialiśmy trochę. No to co, omówiliśmy się. No wiecie państwo co, no to ogłoszenie jest świeże, tak, tylko wystawiłem, od razu do mnie pani zadzwoniła, Ola. W sumie jesteście pierwszymi, kto tutaj jest na obejrzeniu tego mieszkania, ale
Mam jeszcze umówione na dzisiaj.
mam jeszcze umówione spotkanie na dzisiaj. No i tak, jesteście pierwszymi, ale żeby być grzecznym wobec innych ludzi, żeby się dobrze zachowywać, to wszystkim pokażę.
Muszę wszystkim pokazać te
Chciałbym wszystkim pokazać i proszę jutro mi o 9:00 zadzwonić. Wy kiedyś słyszeliście takie bzdury? Jak nie chcesz, na przykład ci nie pasuje z dzieckiem, tak, czy tam, żeby Ukraińcy mieszkali, albo tam, no po prostu nie spodobaliśmy się, tak, no wszystko może być, nie, na przykład patrzysz, no i nie chciałbyś wynajmować takim ludziom. No powiedz, że na przykład mi tam coś nie pasuje tam i od razu jak odmów, tak?
Tak, bo żeby u nas nie było.
Nie, zadzwońcie jutro o 9:00. Jaki w tym sens? My zadzwoniliśmy, nie odebrał telefon, Ola dwa razy dzwoniła. Specjalnie z pracy zadzwonił do Oli, mówię, zadzwoń do tego pana i tam zapytaj się jak i co, bo on powiedział, żeby zadzwoniliśmy o 9:00. I co, dzwoni Ola o 9:00 i on mówi, że o, jestem na spotkaniu, nie mogę rozmawiać, ogłoszenie już nie jest aktualne, dziękuję za zainteresowanie ogłoszeniem.
To jest coś nie do przyjęcia, panowie. Tak się zachowywać to jest jakaś, nie wiem, bzdura. Podoba się mi to słowo bzdura, bo bardzo pasuje w tej sytuacji. Taka sprawa. No i teraz byliśmy w różnych mieszkaniach, ale jeszcze mieliśmy taki szczegół, że za wcześniej, no nie za wcześnie, a jeszcze nie mieliśmy wypłaty mojej.
No i mieliśmy umowę do końca marca jeszcze
No, mamy do końca marca umowę i mamy jeszcze czas.
w tym mieszkaniu.
No i myślimy, żeby nie siedzieć, nie czekać, może tam od razu jakoś się uda umówić od razu, żeby na przykład tam przyjeżdżamy 15 albo jakiegoś tam i umawiamy się, że na przykład od 1 kwietnia już zamieszka, albo tam po 20 jakimś tam kwietniu już przejedziemy tam. I to jest masakra jakaś. Tam nie pasuje, tam chyba już wynajęlibyśmy na Bukowskiej fajne takie mieszkania, ale tam no wiadomo, że każdy chce wynająć od razu mieszkania, żeby tam już ktoś mieszkał, żeby wpływali te pieniążki. Nikt nie chce czekać i tam właśnie taki facet był, który już chciał wynajmować super meble, wszystko, wyposażenie prosto super w tym mieszkaniu, ale on miał jeszcze po nas spotkania ale on od razu powiedział, że jeżeli będą ktoś z państwa, którzy przychodzą po nas, ci, którzy na przykład już gotowi wynająć, to on, bo on już chce, żeby tam ktoś mieszkał.
Tak, od zaraz chcą wynająć to.
Tak to jest. No i właśnie ja to rozumiem i właśnie o tym nic nie mówię.
Tak, i on powiedział, że on samodzielnie zadzwoni, jeżeli będzie jeszcze aktualny, to kolejnego dnia on sam zadzwoni do mnie i wszystko powie.
Od razu powiedział, jak jest.
No i w ten sposób
Tak.
ja nie musiałam nikomu dzwonić. No i myśleliśmy już, wiedzieliśmy, że będzie w ten sposób. <laughs> Dlatego, że dużo ludzi Oglądają mieszkania.
Na Hawelanckiej, tutaj w Poznaniu, tam
Nowy blok.
takie pięknie, takie osiedle nowe, no prosto super nowe domki, windy, no wszystko jest nowe, wszystko takie jasne, duże okna, balkon taki pod dachem, tylko taki balkon, który nie wystaje z domu, a
Logia.
loggy jakoś tak. Lodżia to się nazywa po naszemu, <laughs> tak już powiem. I tam tak wszystko pięknie, no wszystko nowe, tam niektóre meble jeszcze w opakowaniu, no nowe mieszkanie w nowym domu. Tak nam spodobało się. I tam ta właścicielka nam wszystko pokazywała, ale tak, a nie jesteście z Polski, nie?
No ale też byli...
My mówimy, no nie, jesteśmy z Ukrainy.
Widać po niej, że bałam się bardzo, tak.
Ona tak się bała i tak... Ja mówię, no niech pani się nie przejmuje.
No.
<laughs> Ja pracuję, tu jest moja karta pobytu, Ola też pracuje. Nazywam się tak, tak. Jesteśmy osobami pracującymi, jest stały dochód. Tylko mieszkać, że każdemu opowiadamy, że nie ma żadnych problemów. Poszukujemy mieszkania nie przez to, że nas tam skądś tam wyrzucili, albo my tam tylko, ja nie wiem, tylko przyjechaliśmy do Polski, jesteśmy jakimiś tam, nie wiem, dzikusami. Tylko tak, że u nas dobiega do końca umowa, przedłużać tam nie chcemy, bo
Bo potrzebujemy większe mieszkanie.
dla nas z Olą to pasuje tam mieszkać w kawalerce tej, ale już z dzieckiem to nie za bardzo.
Z dzieckiem i jeszcze latem chcą przyjechać nasi rodzice.
Tym bardziej, że no znajomi, no na parę dni.
Chcą przyjechać tak na jakiś tydzień może.
Chcemy, żeby jak dzień to pokazujemy miasto, tam jakieś piękne miejsca w Poznaniu, których tutaj jest bardzo, bardzo dużo. Chcemy, żeby oni na własne oczy to zobaczyli. Nasi turysty.
W ogóle chcemy, żeby oni tu zostali, ale chcemy...
Ale nie w naszym mieszkaniu, tylko w Polsce, bo tak, <clears throat> wiecie co, chodzi nie o to, że o, tutaj przyjechali Ukraińcy i tutaj ściągają swoich rodziców, wszystkich ściągają tutaj, będą zabierali tam, nie wiem, tam pracę, będą chodzili tutaj wszędzie, gadali po ukraińsku, ty Ukraińcy.
No.
Nie, chodzi tylko o to, że po prostu szkoda, że osoby pracują, uczciwie pracują, cały czas pracują, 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 nic za to nie dostają, dostają takie drobne te zarobki, że no tutaj wielu Polaków jak narzekają, że tam brakuje pieniążków na to, na to, na to.
W Ukrainie.
No oczywiście mi na 10 samochodów też tutaj brakuje pieniążków, ale różnica jest po prostu ogromna między ekonomicznym stanem w Ukrainie a w Polsce. I chcielibyśmy tylko, żeby oni mieli dobrze, żeby oni obudzili się, wyszli na dwór, nie stali po kolano we wodzie w jakiejś kałuże, nie słuchali tutaj, nie słuchali tak na przykład jak w Ukrainie cały czas tam w tym autobusie jedziesz, tak, nie ma miejsca i to nie jest autobus, to jest taka marszrutka, taki mały bus i tam wszyscy tak jadą, tam ktoś komuś na nogę stał, tam 150 już obraźliwych słów w swój adres usłyszał. My po prostu chcielibyśmy, żeby oni bardziej spokojnie mieszkali.
Odczuli normalne życie.
Spokojnie, tak. Gdzie można iść do parku, gdzie nie słychać tego hałasu samochodów, gdzie no też tutaj w Poznaniu tak, no ja, no chyba tak w całej Polsce, no tam czasami ktoś komuś trąbi, tak? Jest takie coś, gdzieś tam ktoś zasnął tam na światłach albo coś, coś takiego jest, albo tam ktoś zdenerwowany, ale powiem, jak w Mikołajowie było szczególnie. Jadą te marszrutki, te mikrobusy, którzy jeżdżą,
A. To nie
którzy jeżdżą tak, miastem rozwożą ludzi. Oni podjeżdżają na przystanek, tam taka kolejka do przystanku i cały czas słychać, jak ktoś trąbi. Chce się po prostu, ja tak mniej więcej jestem <laughs> spokojną osobą i tak chce się wyjść, wyciągnąć tego, kto trąbi i zrobić mu krzywdę. Bo tak siedzi i nie tak pap, a tak pa, i może tak stać gdzieś około minuty. I chce się prosto zastrzelić tą osobę, bo po prostu nie ma siły. Ja nie wiem, jak w centrum mieszkają ludzie w tych blokach, gdzie...
Powiedział, chce się zastrzelić.
Oj, <laughs> chcę zastrzelić tego bałwana. <laughs> Nie, bałwan to jest ten z śniegu.
Chce się zastrzelić tego debila, który trąbi i on nie rozumie, że gdzieś w jakimś domu może spać dziecko w tej chwili, jeszcze coś.
Jura, musimy iść.
Musimy iść, bo spóźnię się do pracy. Czyli tak to wygląda. Po prostu chcemy, żeby rodzice mieszkali w spokojnym miejscu, gdzie w nowościach nie mówi się o czymś, czego naprawdę nie ma, co się robi specjalnie na przykład. Że spokojne życie, tak, spokojne życie trzeba zrobić, żeby ludzie to kłócili się między sobą, zrobić takie warunki, żeby oni zmarli. No, chcemy, żeby oni spokojnie żyli. Tylko o to chodzi. No i właśnie, kiedy ktoś przyjeżdża, to będzie na naszej odpowiedzialności. To trzeba nauczyć języka, pokazać gdzie, co, jak się robi w Polsce, a nie w Ukrainie.
Ja idę.
Dobra, idziemy na zakupy, bo muszę już uciekać do pracy niedługo. Dziękujemy za obejrzenie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Poinformujemy, jak coś znajdziemy. I <laughs> już następny vlog z nowego mieszkania będzie.
Pokażemy nasze nowe mieszkanie.
Albo będzie tak, no właśnie szukaliśmy, szukaliśmy, nic nie znaleźliśmy.
Tak. I jak przyjedziemy do nowego mieszkania, to już będziemy kupować łóżeczko dla dziecka, no i tak dalej. To wszystko będziemy po trochu przygotowywać się na
<laughs> Ola już, ja tam gdzieś w pracy albo gdzieś przychodzę do domu i Ola już tam kupiła jakieś ubrania, jakieś tam, no jakieś skarpeteczki, jakieś, nie wiem jak to się nazywa, takie na szyję, żeby tam śliniawki, czy jak to się nazywa.
jakieś kocyki, śliniaczki. Śliniaczki.
Znów będą śmieli się w komentarzach, że jakoś nie tak mówię, tak. No dobra, idziemy do następnego filmiku, całuneczki. Dobra, na razie mordeczki, subskrybujcie kanał, zostawcie mi łapkę w górę, jeżeli spodobało się, jeżeli nie, to nic nie róbcie. Nic nie róbcie. <laughs> Dobra, do następnego filmiku, cześć.